Miasta pod rynek staromiejski. Ta trasa nam zajmie około, tak liczymy, półtorej, półtorej godziny. Marsz Równości, ten szóstego kwietnia, to będzie bardzo ważny dzień dla, dla Koszalina, bo to jest pierwszy historyczny Marsz Równości w Koszalinie. Wspólnie z mieszkankami, wspólnie z mieszkańcami Koszalina damy okazję do zamanifestowania, do przywiązania do takiej wartości jak równość, tolerancja, wolność i akceptacja dla wszelkiej różnorodności. Podczas Marszu Równości będziemy również wspierać społeczność L G B T, która szczególnie w tych dniach jest atakowana przez polityków prawicy. No nie brakuje pełnych podłości, wręcz nikczemności tekstów, wypowiedzi, no i takich wręcz podłych, podłych manipulacji. I uważamy, że, no, że to jest taki moment, kiedy wszyscy przyzwoici ludzie powinni zamanifestować, powinni pokazać, po której stronie, po której stronie stoją. Wierzymy, że będzie nas bardzo dużo. Mamy zapewnienia o tym, że pojawią się reprezentanci i reprezentantki właściwie z całej Polski, z Koszalina, <laughs> z Kielc, z Krakowa, z Warszawy, ale też mnóstwo osób będzie na pewno również z Koszalina. Koszaliński Marsz Równości jest pierwszą w tym roku, pierwszym w tym roku marszem w ogóle w, w Polsce. Do późnej jesieni odbędzie się ich w, w całej Polsce ponad dwadzieścia, w zasadzie można niemal co trzy tygodnie gdzieś w Polsce dla równości i tolerancji, tolerancji maszerować. Przy organizacji tego marszu bardzo ściśle współpracujemy z instytucjami publicznymi. Mamy wsparcie ze strony Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego, który został współorganizatorem marszu i który dofinansuje nas kwotą trzy tysiące złotych. Oprócz tego jesteśmy cały czas w stałej współpracy i kontakcie z Urzędem Miejskim, któremu dziękujemy za dobrą wolę, za, za chęć współpracy i za to, że robią wszystko, żeby ten marsz przebiegł sprawnie, bezpiecznie i żeby nie było żadnych, żadnych problemów. I liczymy, że tak pozostanie, pozostanie do końca, bo póki co ta współpraca układa się bardzo dobrze. A teraz proszę o zabranie głosu.